Cim cirim, cim karfa. <clears throat> To jest ostatni dzień, ostatnia noc. Dobra. Kit S, kit. Karwa, fonik, papo. Dobra. To mi nam niepotrzebne akurat jest. Dom. My pierwszy. Ostatni dzień to ja, ostatnia noc to ty. Dobrze jest. O. Jest git. Yy. No to w ogóle jest niepotrzebne, a akurat będziemy mieli. Wiesz. Schowam sobie tu i tem wszystkie. I teraz będzie kit. Elita. Dobra. Ostatni dzień, ostatni. Nie tepnę cię, nie ma opcji, gościu. Ja nie tepam do bazy. Ja nie tepam ludzi do bazy. To jest zakazane w moim tym. Ja nie mogę. Chciałbym, ale nie mogę. Mordo, nie mogę tepnąć, nie mogę, przykro mi, nie mogę. Wiem, żebyś chciał mnie zabić. A po co ja mam do ciebie tepać, ty?
Po co mam do ciebie tepnąć? <clears throat> Bo ja nie rozumiem ciebie. <clears throat> Ostatnia noc, ostatni dzień i hełmik czterdziestka też. Ale ty kłamiesz. Nie tepnę, mordo. Nie jestem taki... Jak to powiedzieć? Robię od tego. Przybijamy jakąś gildię, wiecie coś, wiecie coś, wiecie, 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 wiecie. Ostatni dzień, ostatnia noc. Danke, danke. Nie, ten za dużo. Siema. Elo. <clears throat> Ja z kimś się powiem, ale nie mogę się bić, bo jestem zakazanej wojny, pa. Ja bym ich zabił, ale patrz. Jeden ma tyle punktów, a to Maciek to jest człowieku. <clears throat> A ja bym się mógł z nim pobić. Z tym się bym mógł pobić. Elo. Siema, Kitty. Ostatni noc, ostatnia dzień. Ja mam pomysł, patrzcie, ja ją dam i ty. Siema. Siema, Kitty. <clears throat> Ludzi niech się pozbiera. On ma dwa tysiące. A ten ma osiemset szesnaście. Byśmy go zabili. Tamtego byśmy zabili. Siema, siema, elo. Dał mi buty. Dzięki, mordo. Antynogi, wow. Dzięki. Dobra, idziemy na chatę ten zrobić bazę. Piasek, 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 piasek. Tu, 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 tu. Co, Piotrek? Nie, bo ty mnie zabijesz całkiem, gościu. Ja to wiem. Ty, gościu, jakiś się ten...
Nie tepam się, bo ty mnie zabijesz. A ja <clears throat> próbuję mieć więcej punktów, bo jesteśmy na dwieście osiemdziesiąt, dwieście dwadzieścia osiem, dwieście dwieście osiemdziesiąt, dwadzieścia osiem tego, a zdobijemy top dziesięć chcę. Tu, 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 ej, mogę sobie. Tu, tu. A, nie mogę. Tu, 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 tu. Dokończymy wi tego. Gildii już. Powoli. Wieczorem zawsze jak ludzie są na live'ach i tak dalej. Ty, coś mi się dupło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Najpierw nie zabiję, zabijemy versus jeden do totemu gitary chodź. Nie, nie pójdę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A nie, dobrze, pięć. <clears throat> Ostatni noc, ostatni dzień. Dzisiaj odcinek będzie. Tak o, o dziewiętnastej kończę live'a. Bo idę się przejść. Siemka, mogę do... Siema. Szczerze, mordeczko? Szczerze? Ale dobrze, szczerze, to ja nie dodaję do gildii. Za killa tylko. Dodaję za killa. Na przykład jakbyś chciał do gildii, byś musiał dać killa mi i koledze. Bo my tylko za, za kile bierzemy. Bo tak to nie dajemy. Koksusio za killa. No i gitki X. Zostawcie łapkę i suba. Bo Koksusio tu jest... No. Dobra, dawaj na spawna. A jak nie dasz, no to dupsko będzie. Chodź, Koksusio, na serwer. Co? Ja wchodzę. Ja biorę go, jego killa, nie ty. Dzieciaku. <clears throat> Ty mi masz dać, nie jemu. On gówno zasługuje na tego killa. Nam, dwom. Mi i jemu musisz dać. Po dwa kile. Bo tak to...
<clears throat> Zostawcie suba. Cim, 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 ci, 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 cim, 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 cim. Jak on się nazywa, ty? Ten typ accept A. A. H. H. Co on chciał ten Hyrodo? Dobra, dzięki. Zaraz, spokojnie. Jeszcze jednemu musi dać. Ten Piotrek dwa jeden cztery dwa? Coś, coś kojarzę jego. Coś kojarzę. Coś kojarzę jego nick tak naprawdę. Dobra, dzięki. Jeszcze koksusie musicie dać. Bo tak on ci nie doda. Nie, spał. On se może. Nie dam, nie, musisz teraz dać, bo on, ja tylko biorę kile z nim. Koksusiowi. Co chcę, lawina? Co mordeczko chcę? Ty, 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 ty. Karfonik, paponik.
Mm. Ale nie chcę litry. Po co mi litra? Ja mam elytrę, ale dzięki. Zrobimy losowanie na elytrę, może. Nie wiem. Albo na sponsora. Kit sponsor mogę wam dać, jak chcecie losowanie. Ja zaraz o dziewiętnastej kończę live'a jak coś. O dziewiętnastej i o dwudziestej później będzie. Muszę odcinek nagrać jeszcze. O, za dużo jest. Ty, siema Kitty. Co jest? Dzięki Kitty. Dwa tysiące punktów to nie jest tak dużo, jak widzę. O, moje plecy. Ja cię pierdyle. <laughs> Mało totemów, trzeba mieć cały szurkar. <laughs> Trzeba sobie uzbierać, no. Yy, przebijamy gildię. Nie, bo mnie zabijesz, dupa będziesz z tego. A. Ja nie, co? A, to nie, no, ty nie za... Ty mnie nie zabijesz, ktoś mnie zabije, kurwa. Koksusiowi, patrz. E, T, P, A. A nie ma go, jest to gówno. Nie musisz na razie dawać, jak on wejdzie. O, ja idę przebijać gildię, ale jak znajdę ją. <laughs> Jakąś dobrą. Ta gildia to jest już opuszczona. Mm, do gildii nick jeden D or. Nie chcę, dzięki. Szukamy gildii do przebicia, dobra? Szukamy gildii do przebicia. Może gdzieś będzie tutaj, do pięćset.
Chcesz być usunięty? Ja ci nie mogę dodać. To tylko Koksusiu może. A ty mi daj. Ja nie mogę dodać cię. Ja ci nawet nie mogę dodać. Ja bym chciał cię dodać, ale nie mogę. Nie mogę. Sypałem. Sypały. Ja nie mogę dodawać, przykro mi. Bo dodam za kila, dodam. Ja nie mogę, spoko. Ale zostawcie subika na kanale. Subik zawsze mile widziany. Wiecie, o co chodzi, widzowie. Jak suba dajecie, to pamiętajcie, jesteście na bieżąco wszystkimi live'ami. A ja codziennie robię live'y. Codziennie. Dzisiaj będzie do, do pierwszej rano live'ik, ta. Albo do drugiej, zobaczymy. Ej, idziemy na tego Mega Drop? Na, na Ken. Na live'a, na tego. Jak on się nazywał? Jak on się nazywał? O, dzisiaj odcinek będzie z Bedwarsów. Tak. No, trzeba zrobić. Siemano, Erik. Erik Żywulski, siema. Siema, co tam? Siema, co tam? Karwafon. Ty, Eryk, ja idę z Julką na się przejść. Na wiochę. Wiesz o tym? Erikson. Szukam gildii. Kiedy przyjeżdżasz? Kamińska. Kiminika, Kimińka. O dziewiętnastej. Idę. Idę z nią do, o dziewiętnastej się przejść. Lakusil. A moja cerkwie to zobaczymy. Jeszcze. Oj.
Jak zarobisz, to przyjedziesz. A, szkoda. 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 Karwafoni. Teraz na chwilę czekamy, bo... Dobra. Elo, elo. Karwafonik, paponik. Ej, kochamusu, to mogę zagrać. No możesz, albo w C S a zagrajmy. Nie wiem, w co byś chciał w ogóle. W C S a to tak nie bardzo, bo nie mam tego. Albo... O, dzisiaj będzie live nie z Minecrafta, tylko z czegoś innego. Ja wiem z czego. Jutro będzie. Dzisiaj wieczorem. Team Fortress albo to T P House. Nic nie tepa do ciebie, nie ma opcji. Nie tepam. Ja nie tepam do ludzi, tep... Oni się tepają do mnie. Wiesz o tym? Ech. Jest na gildii jakiejś. Ale to ta gildia to... Taka... Ja nie chcę jej! Ona jest o ta. Ta gildia jest niedobra. Jakie jedzenie? Ostatni raz, ostatnia noc! Ej, puszczałem muzę, czy nie puszczałem muzy? Widzowie, puszczam. Ostatni noc, ostatni dzień! Ja nie tepam! Gościu, ja nie. Ja nie będę tepał. Nie ma opcji, że tepnę. Już na pewno tepam. Gościu, ja nie tepam do karwafonii. Zamknij mordę. Uuuu. Co tu jest, karwafonik, paponik? Dobra, gildię mamy, nie zabić. Gildię mamy, to widać. Trzeba sprawdzić. Tutaj nie ma gildy info?
Mm-mm. Kurde. Syna paponik. O, przebiją, to będzie dobrze, czekaj. Tutaj zrobili. Uff. Oni zrobili ten, dobra. Nie nacisnę F trzy, bo mnie zabijesz. Kumasz czacze. Dobra, masz. F trzy, masz. Ta gildia, przebijamy ją, widzowie. Przebijamy tą gildię. I tu F trzy i home, nie. Y, set, czekaj, set, home, carve, y, spa, sypy, aweny, ok, tepa, tepać, tepa, ja nie tepam, ty. Ja? Tepać do kogo? Nie będę tepał nikogo, nie ma opcji, zostawić słupka. Ja nie tepam do ludzi, tep, ludzie się tepają do mnie. <laughs> Uuu. Uuu. To móc. Nie, bo mnie zabijecie, widzowie. Kocham was, ale zabijecie mnie. A ja zaraz idę, bo jest czterdzieści. A ja zaraz wychodzę. Skończymy live'a i o dwudziestej się wije, widzimy, przebijam. Ja o dwudziestej wracam, o dwudziestej. Będzie live'ik kolejny. Ale to już dłuższy, trzy godziny będzie trwał. Yy, to był taki rozgrzewkowy live, żeby poinformować, że będą o dwudziestej live'ik z nie Minecrafta, tylko z innego. Zapraszam na dwudziestą, bo będzie fajny się działo. Będzie fajny fi- O fuck. Kurna mać. Ty zjebany jestem. Jak chuj. Kurwa, co ja zrobiłem, widzowie? Co ja, widzowie, zrobiłem w ogóle? Tepłem się z jakimś cipą. Jakimś cipą się tepłem. Kurwa, co ma... Co ma więcej ode mnie? Ja pierdolę. Czekaj, bo ginę! Kurwa, jak mam się tepnąć, jak nie mogę?
Łatwizna. Myślałem, że coś trudnego. De, de biegnij z mieczem. Karwa fa, a z czym biegnę? Z dupą? Debilu. Ten to jest dobry, kurwa. Lepiej mówić, a nie zrobić. E. Idę na tego Discorda już, ja cię pitole. Z nim grać to jest też! Frajer głupi. Głupi frajer. Siema. Sypa ty katira esa! Nie zginąłem, nie zginąłem.
Co?
Ha, gej. Ja zaraz idę z Julką, idę pochodzić na powiosce. Idzie z nami? O dziewiętnastej. Idę, wychodzę na dwór i idę z nią się przejść na cerkwicę.
Kiedy?
Na kuśni się.
Dwa razy.
Co?
No bo mam lagi.
Ja idę się przejść z, z tą Julką Kamińską za niedługo. Gościu! I o dziewiętnastej będę robił z C S A albo z czegoś tam. Zobaczymy. Z Erykiem będę grał.
Mhm. No jebane lagi, ja pierdolę.
A ty masz lagi? Ja nie mam.
Siedem.
Biegnij z mieczem. Ja z czym biegłem, ty?
Nie wiem. Miałem lagi.
Co? Po co? Dlaczego Łukasz?
Miałem lagi, to nie wiem.
Nie. Nie woła mnie, ona kłamie. No już idę. Rowery pochować, ja cię dupię. Zaraz. Chodź na dwór. Widzimy się o dwudziestej.